Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, widzowie, z gry Pora dzisiaj dalej odcinki luźne, widzowie, słuchajcie. Troszeczkę sobie dzisiaj pogadamy, ponieważ słuchajcie, ja mam 17 poziom, a 3 grudnia jest nowy sezon, czyli dokładnie za 30 dni jest ten nowy sezon, ja mam 17 poziom, ja totalnie mało grałem w Fortnite'a, no i po prostu będziemy to musieli niedługo poprawić. I chciałbym zrobić live'a na telefonie, z perspektywy telefonicznej, czyli po prostu położymy telefon tak, żebyście widzieli ekran, jak gram. Tak jak będę to robił na TikToku. Bo niestety, ale jakbym to chciał zrobić na PlayStation, to by mi wywalało ciągle tego live'a. A ostatnio testowałem live na telefon i kurde nie lagowało, widzowie. Nie lagowało mi. Nie? I chciałbym zrobić to tak, żeby było to na jakimś, no może na przykład na moim kanale, gdzie by w ogóle nie lagowało. Ale jak na przykład robię to na aplikacjach, to laguje jak cholera. Będę testował live też na aplikacji, na przykład, może na innym kanale przetestujemy tego live'a i ciekawe, czy nadal będzie lagowało. Bo trochę internet mam lepszy, więc no zobaczymy, czy tak będzie nadal, czy nie. Więc myślę nad takim live'em, widzowie, może w weekendzik, ale wiecie, chciałbym tak wbijać taki level wysoki, żeby był. No i chciałbym, żeby ten live był na telefonie, oczywiście będzie słaba jakość, ale... Czekajcie, widzowie. Się zestrałem trochę. No wiecie, no chciałem to zrobić na PlayStation, ale by mi lagowało pewnie, tym bardziej, ale mogę tak też sprawdzić. Więc to byłaby trochę gorsza jakość, ale też tak nagrywałem na YouTubie live, takie robiłem. Więc mam nadzieję, że to nie będzie dla was żaden problem, widzowie. Że przynajmniej żebyście widzieli ekran, tak jakbym nagrywał to z telefonu, widzowie, jakąś gierę, nie? Więc no też, wiecie. Też możemy pogadać sobie o jednym bardzo ciekawym temacie, bo jeden temat mi bardzo zaciekawił, które myślę, że byście chcieli, żeby powrót jednej zajebistej serii na kanale, czyli walki z poduszką. I widzowie, tak się zastanawiam, kurde, no skończyła ta się moja era, widzowie. Oczywiście mówię na tym odcinku, ponieważ na odcinku takim potem możemy sobie o tym pogadać, widzowie. Wiadomo, o tym jeszcze się odcinek pojawi, bo naprawdę ten mnie tak zaciekawił, że naprawdę ja sam bym chciał do tego powrócić, serio. To była fajna seria rozrywkowa, widzowie, to była naprawdę bardzo fajna seria rozgrywkowa. Oczywiście nagrywam to normalnie, czy po prostu ze strojem, a nie w majtkach, jak to kiedyś było. Wiecie, o co chodzi. Ale uznam to, że po prostu to będzie dobry pomysł, żebyśmy do tej serii powrócili, bo dużo osób z was to polubiło, dzięki tym się na kanale wybiłem i chciałem do tego stworzyć specjalny kanał. No i chciałem, że na tym kanale by się tam wbili jakieś tam wystarczająco subiki, żeby chociaż tam się ta seria pojawiła. No i ten kanał poświęcicie wy. To, co chcecie, żeby się pojawiło, no to spróbuję to nagrać. To, co by się dało oczywiście nagrać, nie? Bo wszystko może się nie da, ale będę się starał wasze prośby spełniać właśnie na tym właśnie kanale. Więc zobaczymy, co z tą serią będzie. Może powrócimy do tej serii z poduszką. Sam bym to chciał zrobić, ale w takim innym wydaniu.
W innym wymiarze. Dlaczego? Bo po pierwsze dodałbym coś takiego jak turnieje. Na przykład byśmy robili jakiś tam turniej, dodałbym na przykład swoją własną postać do WWE i jako ja bym się klepał. No wiecie, no gruby pomysł to byłby. Więc no możecie sobie czasami napisać o tym w komentarzu. Mówię to do was przedpremierowo, żebyście mogli mieć pełne informacje. Też o specjalu możemy pogadać. Przynajmniej coś tak wstępnie o specjalu. Special, no bez specjala się nie wejdzie, musi być. Tylko kurde mam taki jeden problem. Mam taki jeden problem, że no kurde, no brakuje mi trochę. Tak szczerze, jakby myśleć, że też jeszcze to wiecie, no tak ciężko. Mogę piosenkę jakąś wymyśleć, no ale nie na moim kanale, tylko taką normalną piosenkę nagrałbym i wrzuciłbym na forum Zigo, bo normalnie to by wiadomo, piosenki na forum Zig nie byłoby, bo robię tam przerwę na tamtym kanale. A tak, z racji tego, żeby się 200 subów, to się piosenka pojawi właśnie na tym kanale, nie? Taka zwykła, nie? Więc no nad tym się właśnie tak zastanawiałem. I takie coś jedynie mogę wam zaproponować, bo naprawdę chciałem piosenkę wymyślić o tym specjalnie, no nie mam pomysłu niestety, nie mam pomysłu. Dobra, gościu leży. Powiem tutaj specjalnie, bo tutaj dużo typów będzie i... No jest trochę typów, nie powiem, że nie. Więc no, dobrze. Więc co teraz można o czym pogadać? W sumie wszystko, co chciałem powiedzieć, to powiedziałem. I z takich małych jeszcze ogłoszeń, w następnym tygodniu pojawi się seria z kariery zawodnika, tylko mogę wam to powiedzieć teraz. No i w sumie to tyle. Ja zawsze zapominam, co jeszcze mogłem powiedzieć, ale kurde. Powiedziałem, w sumie wszystko powiedziałem. O tym specjalu. Ponagrałem odcinek ze specjalu, ale wiecie, no to już była taka piosenka, że tam było powiedziane, że po prostu nagram piosenkę po prostu już za te 200 subów, tak jak wiecie, jaką, tak jaką poprzednią, ale się taka nie pojawi, bo nie mam tekstu po prostu, nie? Ja mam też tyle na głowie, że po prostu, no, ciężko mi tekst myśleć, ja już naprawdę mam tyle kanałów, że na Krystianowi już w ogóle nie nagrywam. Na razie skupiam się na tym głównym kanale i tyle. I też Forum Musicu na się zaniedbuję. No generalnie no tyle jest roboty, że ja na to nie mam siły i wiecie, no też piosenka, no i piosenkę będę się wymyślać niestety. Special jest. I będzie też jeden taki fajny special, o to chciałem powiedzieć, że będzie taki fajny special. 3 odcinki dziennie na przykład przez jakiś krótki czas, tak by było. Byłoby to tak, na pewno by tak było. Tylko nie wiem, kiedy to by się pojawiło mniej więcej. Myślę, że to by się niedługo mogło pojawić. No właśnie. A tak to wszystko, że wam powiedziałem w tym odcinku. Więc mogliśmy by zakończyć odcinek, ale nie. Lecimy do strefy i spróbujmy się poklepać.
No. No to nad tym live'em też popracuję i chciałem takiego live'a zrobić. Właśnie też. Nawet mógłbym live'a z eventu zrobić, to już byłoby totalny hardcore. Byście mieli na żywo i jeszcze odcinek z tego, to już lama. A lama teraz wchodzi w Fortnite, chciałem powiedzieć w GTA, ale no wiecie. No. Kurde. To te lamy mają tak dużo HP, że się nie daje zajebać. O ty. A, pierdzielę tą lamę. Niech spierdziela. Tym ktoś ją zabił chyba. Ktoś ją zabił. A, bo nie. Gdzieś tu jest, no. Patrzcie. Kurde, widzieliście to widzowie? Dobra. Dobra. No wszystko wam powiedziałem. Na pewno mam jeszcze wam poinformował to, o czym zapomniałem. Też z GTA 5 Online, co mam zrobić. Tam też planuję special z okazji tego, że wbiję 100 odcinków. Ale kurde no, odcinków jeszcze też nie wiem, nie? I ja mam plan, co mogę tam zrobić już, nie? Ja mam plan taki zarąbisty, nie? Że to będzie po prostu banger, nie? To co tam... O. Ej, what?
Impreza się tobą zaopiekuje.
Gdzieś tu typek był. Nie wierzę, że... Gdzie kurde on jest? Nie może na górze. Pierdzielisz. What? Fuck. No nie gadaj, co mi się przewidziało, że tu był typek. A los tu... O, jest tu gdzieś. No to ten... Nie wiem, bo na górę jest. A może na górze przecież tam jest. On wyleciał stąd, no tak, nie, bo wyleciał stąd na bank. Ej, tam są tiltedy? O, tu są tiltedy, ale ci do tiltedów. No zobaczcie, no i jest ten chrom i inaczej ta mapa się nie zamienia w chrom, nie? Fajna fabuła by byłaby z tego, nie? No, ciekawe jak się bije teraz na Fortnite. No może się umiem budować nadal, ale kurde. Tu gdzieś ten typek już jest. Najgorzej, że nie mam...
A to był bot. Nie no, czekaj, no muszę to wymienić coś, bo biorę to. No i S, a mogę grać. Miałem dwa pompy, zamieniam pompę drugą, to się musiało ładować 3 godziny, nie? Dobra. To jest zajebisty skin, polecam, kurde, ten TPR. Ty! Gościu! Tu mi nie buduj. O kurde. Leczonko. O, na dół spadł, nie? Tylko najgorsze, że nie mam T. Pa! Dobra, elo. Nie, jestem bogiem tej gry już, nie? Ja jestem po prostu bogiem. Jestem po prostu bogiem. Dajcie mi turniej do Fortnite'a. To tak. To za... Tam jesteś. Wiecie co, ja dostanę pewnie heada. Ale... Dobra, jest git. On chłop już szedł już. Kury, nie mam potek, miałem potki na stówę, jako nie wziąłem jak debil. O, jest tam faktycznie, o. Gościu. No weź tu. No wychyl się. Nie szedł na stówę. To ja i tak nie mam strefy. No też nie ma strefy, on i tak musi zejść tu na dół. To nie zejdzie chłop, no. Jak nic. Ty zszedł, dobra. O. Dzięki. Ale po co tylko ładowali, nie? Kurde, dobrze, do niego raz do niego wszedłem. Zaryzykowałem dla was, widzowie. On pewnie ten typek na bank tyłem sobie poszedł jakoś, tylko ciekawe jak. Gdzieś to na bank jest. Gdzieś tu się na bank czai na mnie.
O ty! Ja mam farta w tej grze, o. Tam jest typek. Oj, widzowie, no to mamy problem. I to poważny problem. Kościół. Ło, w dupę. Siema. On mnie nie widział w ogóle. <laughs> O. O ty. Wiecie, co ja go zabiję. Gościu, daj potki, daj potki. Fuck, man. No kur... Przeżyję to na stówę. Na bank to przeżyję, no nie ma szans. Chociaż apteczka chyba leżała, bo mi się przewidziało. A gdy będzie ktoś ci czaił, to nie wiem, co mu zrobię, nie? Dobra, uleczmy się na początek. Na maksa. O! O ty pierun. Nie mam klucza. Jakie tu zajebista funkcja. Małe sekreciki. No ja mam przypomnieć na bank jest typem. Nawet jak to wygram, to jestem Bogiem już, nie wiem. Naprawdę. Nie mam potek w tej grze. No gorzej, że nie wziąłem potek po prostu, że tak się zestresowałem, że gadałem na odcinku praktycznie, nie? Tak mi już gdzieś na bank jest jakiś... No i zginąłem, no niestety, no cóż. Widzimy się w kolejnym odcinku. Następnego odcinka z gry Fortnite. Pa, pa, yo!